Cześć, witajcie w mojej kuchni. Dziś pokażę Wam, jak przygotować przepyszną domową grochówkę. Nowych widzów serdecznie witam, a teraz już zapraszam na film. Zaczynamy od przygotowania grochu. Groch dzień wcześniej namaczam, zalewam wodą i tak zostawiam na całą noc. W osobnym garnku przygotowuję sobie warzywa. Grochówkę gotuję na wędzonych kościach. Do tego wrzucam pokrojone w kostkę ziemniaki, jakieś dwa trzy listki laurowe, kilka kulek ziela. Zalewam wodą i wszystko gotuję do miękkości. W międzyczasie z, w drugim garnku gotuje mi się groch. E, zbieramy tą pianę, która będzie nam się pojawiała tutaj na wierzchu. E, warzywa już mam prawie podgotowane. W międzyczasie kroję sobie boczek. Boczek kroimy w drobną kostkę. Do tego e, kiełbaska. Kiełbaskę kroję w pół plasterki. I cebula. Cebulę w taką średnią kostkę. Wszystko teraz podsmażam na patelni. Na początku wrzucam boczek, żeby się troszeczkę wysmażył. Do tego dorzucam cebulkę i pokrojoną kiełbaskę. Wszystko dokładnie mieszam i smażymy. Wyciągnęłam sobie w międzyczasie te kości, które obiorę i e, będę dorzucać później do zupy. Groch nam się już pięknie rozpada, także jest e, gotowy. E, tu podsmażony boczek z kiełbasą i z cebulką wrzucam do gotowego wywaru. Następnie e, odcedzam e, na tej łyżce cedzakowej groch, dorzucam e, do zupy. Wszystko dokładnie mieszam, doprawiam sporą ilością pieprzu, soli i dużą ilością majeranku. Chwilkę dosłownie jeszcze gotujemy i nasza pyszna, domowa grochówka gotowa. Polecam, zróbcie ją koniecznie, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!